Witam kochani, witam bardzo serdecznie. Właściwie miałam mówić o czymś, o czym dopiero a, mówić, a raczej parę cytatów rzucić z Krasickiego i to będzie jutro, do tego się przebudzicie, czyli w niedzielę, w superpełni Księżyca w Wadze, dwudziestego ósmego marca. Natomiast no, tak się przyglądam, patrzę teraz, zamyśliłam się, bo już patrzę w kwiecień. Czyli kiedy mówię o tej super pełni Księżyca w Wadze, widzicie, to jeszcze przejdzie i na kwiecień, bo z czytania z kart wynikało na tydzień przyszły od dwudziestego ósmego marca do trzeciego kwietnia, że to jest cały czas ta intensywna energia, która będzie miała konsekwencje w tym tygodniu, więc przesunie się i na kwiecień. Okej, no super pełnia. Więc księżyc jest bliżej Ziemi, jest jaśniejszy, jest duży, okrągły. Ja lubię takie pełnie oglądać, jeżeli warunki atmosferyczne pozwalają. Więc czym rządzi pełnia? No, pełnia to pokazanie czegoś, naświetlenie, oświecenie, przebudzenie. Księżyc to uczucia. Księżyc naturalnie opiekuje się rakiem i dlatego raki są bardzo uczuciowe i także są znakiem wodnym, więc woda to uczucia. Więc za mną dlatego macie wodę i wybrałam akurat taki obrazek, ponieważ ja tak widzę tę super pełnię księżyca w wadze. Za co odpowiada waga w astrologii? Za najbliższe związki romantyczne, miłosne, partnerskie, te najbliższe. I teraz, kiedy jest pełnia, już nawet nie musi być super, kiedy jest pełnia księżyca, właśnie stajemy się, widzicie, tacy jak ja. Jedni stają się bardziej zamyśleni, kontemplujący, melancholijni, trochę zmienni w uczuciach i nastrojach. Inni są nerwowi, przewrażliwieni, łatwo stają się rozdrażnieni, jeszcze inni zdolni do złości, agresji, nawet przemocy. Więc emocje rządzą Wszystkim tym, gdzie jest księżyc. Księżyc to uczucia, emocje. Cokolwiek było ukrywane na co dzień, teraz przy takiej pełni księżyca może się pokazać. Ja lubię pełnię księżyca, dlatego że ja lubię znać prawdę. Ja lubię, kiedy się coś pokaże. Więc na przykład rozmawiasz z kimś jutro i powiesz coś, co osobę zdenerwuje i normalnie może by była opanowana ta osoba, dyplomatyczna. No niekoniecznie jutro. <laughs> I przez tych kilka następnych dni niekoniecznie. No ale w ten sposób możemy dowiedzieć się prawdy o osobie tamtej bądź o sobie samych, co o nas myślą, co o nas sądzą. Więc dlatego jest to ciekawe. Oczywiście na pozbycie się tego, czego już nie chcemy, najlepszy jest czas, czy dowiedzieć się takiej prawdy, prawdy, druga czterdzieści osiem po południu w Nowym Jorku, a dwudziesta czterdzieści osiem w Polsce. Więc chcesz znać prawdę? Zadzwoń, tekstuj, połącz się z kimś, może nawet zapukaj do drzwi, jeśli to możliwe. Bo ja też widzę, że ta pełnia może, niektórzy, niektórzy mogą nawet poczuć chęć na sprawy intymne. Mhm. Tak, tak. Więc e, dyplomacja to waga. No i szale, które powinny być na tej samej wysokości, bo jeżeli jedna szala w związku na przykład, ty i twój partner, partnerka, ty jesteś tu, a ktoś inny jest tu, bądź tu, więc nie ma równowagi. Jak nie ma równowagi, nie ma balansu i nie ma harmonii. I to się właśnie może teraz w tę pełnię bardzo jasno i wyraźnie pokazać. Tym bardziej, że pełnia księżyca w wadze stoi w niezgodnym układzie. Tu nie ma rączka w rączkę, zgodnie z planetą miłości Wenus. A Wenus opiekuje się wagą. Więc nie tylko z, nawet z tą planetą miłości Wenus, ale i z Chiron, the Wounded Healer. Czyli tutaj, gdzie coś jest nieuzdrowione, gdzie naprawdę czas na zmiany, coś uleczyć. Ale także i przeszłość tu wyraźnie czuję, bo jak ja słyszę, że jest pełnia w ośmiu stopniach, osiemnastu minutach, to od razu myślę karma. A więc mogą ludzie wracać w przeszłość. Miłości stare, eksy, z przeróżniejszych powodów. Porozmawiać, wyjaśnić.
Domagać się, może nawet y, rzucić parę nieprzyjemnych słów, wreszcie powiedzieć, co się myśli. No różne rzeczy mogą się dziać, szczególnie dwubiegunowi mogą a, stracić tę zwykłą dla siebie na co dzień może dyplomację, a teraz nagle bum. Wiecie, że ja kiedyś jak pracowałam, czy to w dodatkach kobiecych w wielkim sklepie, czy w kosmetykach tyle lat, ja nie musiałam patrzeć w kalendarz, kiedy jest pełnia księżyca, <laughs> bo ja wiedziałam po zachowaniu ludzi. Wychodzili tak, jakby nie wiem skąd wyszli, z pretensjami, złość, pośpiech, nerwy, w ogóle jakieś zachowanie jakby z innej planety, z planety, ale jakieś nieciekawe nagle przy, wszyscy przylecieli. Więc taki teraz myślę, że możemy zauważyć, szczególnie ci, którzy są w związkach, ale nawet jeżeli nie jesteśmy, może ktoś wrócić z przeszłości, chcieć rozmawiać, domagać się, żeby coś wyjaśnić, czy samemu wyjaśnić, kwestia przebaczenia, zrozumienia, przekonywania i tak dalej. Ale wszelkie w tych istniejących związkach pęknięcia, braki, niezadowolenie, wszelkie niedociągnięcia mogą się tutaj bardzo wyraźnie pokazać i potraktować to bardzo pozytywnie, dlatego że tu się mamy czegoś nauczyć, czy to jest dla nas, czy nie dla nas, co naprawić, od czego odejść, w co już nie wchodzić. To jest dla naszego dobra, bo widzicie, intelekt, rozum, to jak myślimy, dochodzimy do wniosków, to można główkować i manipulować. Natomiast nie da się oszukać uczuć. Albo ja jestem szczęśliwa, albo czuję się spełniona, zadowolona, albo nie. Jest tak lub nie. Więc warto na to zwrócić uwagę. Teraz druga część programu to przelecę bardzo szybciusieńko po każdym znaku zodiaku, od barana do rybek i powiem, czego się można astrologicznie, ale to jest dosłownie jedno zdanie, porada na jutro, na tę super pełnię i na następny tydzień, na jakiś czas, ale szczególnie na jutro i pojutrze. I będzie jedna wiadomość z tych mnóstwa, mnóstwa moich kart. Zobaczymy, co wyjdzie. No tak troszeczkę inaczej, <laughs> pozytywnie, optymistycznie. A więc barany. Balans, no bo waga to balans, najważniejszy w związku. Czy go masz? Jaka jest twoja refleksja, odczucia na temat w ogóle związku?
Jeżeli ktoś zechce z wami rozmawiać, czy wy chcecie przeprowadzić rozmowę z kimś z jakichkolwiek względów, w związkach partnerskich, bardziej słuchajcie niż mówcie. Dobra rada, wierzcie mi. Okej, zobaczymy, co moje... Hmm. I co teraz? Wiecie, ja miałam w ogóle nie tłumaczyć i chowam z powrotem do środka. Ja miałam nie tłumaczyć, dlatego że to jest wiadomość dla ciebie. Skoro uczucia, słuchaj intuicji. No bo coś będzie miało to z tym wspólnego. Być może coś usłyszysz, drogi baranie, i będzie pytanie, i co teraz? Jak zareagujesz? Jak odpowiesz? Co postanowisz? To już ja więcej nie wchodzę. Super pełnia księżyca, super odczuwanie, sny, znaki i tak dalej. Wczuwać się w to wszystko, kochani. Byki. Balans pomiędzy pracą a przyjemnościami. Jak spędzasz wolny czas? Przyjrzyj się temu. Czy tu istnieje balans? Praca, przyjemności, życie codzienne i dla ciebie wiadomość, drogi byku, ktoś z przeszłości myśli o tobie. No, tak jest. Ta karma. <laughs> Ta karma. Ktoś myśli o tobie, ale mam uczucie, że ten ktoś, kto myśli o tobie, albo jest już z kimś, albo ty jesteś z kimś i ten ktoś jest ciągle sam. No to już znowu tylko wy wiecie, chowam wiadomość do środka. Moje drogie bliźnięta, jeśli szukasz nowego romansu, nowej miłości, nowego związku, trzeba być bardziej kreatywnymi, flirtującymi i może czas umówić się na randkę. Z kolei jeżeli jesteś w związku, dokładnie to samo. Okej, i co dla was? Co dla was? Bardzo mi przykro. Nie wiem, co to może oznaczać. Bardzo mi przykro. Tobie przykro? Komuś przykro? Z jakiego powodu przykro? Znowu zobaczymy, co się pokaże. No. Traktujemy to z uśmiechem. Rak. Balans wewnątrz ciebie samej, samego. Ogromnie ważny. Czy go masz? Jak się czujesz? Definitywnie. Zadbaj o siebie. Zrób coś, co naprawdę ciebie, drogi raku, ucieszy. I wiadomość, może by tak jeszcze raz.
Nic więcej nie mówię. Niejako jasne, o co chodzi. <laughs> Mój drogi lwie, co dla ciebie? Balans w rozmowie, dyskusji z partnerem, partnerką i możesz właściwie tak ogromnie dużo mówić i być rozmowna, rozmowny. Uważaj, żeby nie uwikłać się w plotki. Mhm. I zobaczymy, co tutaj. No, trochę zagadkowo, bo pełnia księżyca to jest odczuwanie, kochani, a nie wyjaśnianie. A dla was wiadomość jest: kocham cię. Po prostu kocham. Mm, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Kto to mówi? Do kogo? Chowam do środka. Panna. Balans w wydawaniu i oszczędzaniu. A więc, droga panno, jeżeli do tej pory bardzo oszczędzałaś, to teraz wypada wydać trochę pieniędzy na coś luksusowego, na coś przyjemnego, na coś, co będzie mówiło, jesteś warta, warty tego, ok? Z kolei, jeżeli za dużo wydawałaś, ok, wydawałeś, to teraz czas pomyśleć o tym, jak zaoszczędzić. I dla ciebie wiadomość, droga panno, ważne urodziny, no może masz czyjeś urodziny, i rozłączeni. Czyżby to ktoś inny obchodził teraz urodziny? No, ja wam tu nic nie dopowiem, bo to nie o to chodzi. Wy macie poczuć i zobaczymy, co z tego będzie. Moja droga waga. No waga. Pełnia księżyca, super pełnia księżyca jest w twoim znaku. Balans. Czy masz w życiu balans? Czy masz spokój wewnętrzny, droga wago? E, czy jest pomiędzy tobą a partnerem, partnerką, także i przeszłością, przyjaciółmi, znajomymi, sąsiadami, balans? Czy dbasz o siebie, wago? Bo tutaj ma ta superpełnia pokazać coś na temat ciebie i twoich związków, twoich relacji z innymi. Czy jesteś autentyczna, autentycznym sobą? Czy też starasz się wszystkim dogodzić, a potem nikt nie będzie z tego zadowolony? Czy słuchasz swojej intuicji? Rozum, rozsądek, tak? Serce, intuicja, czy jest tu balans? No i zobaczymy, co dla ciebie, droga wago, jaka jest wiadomość.
Zima przyniesie zmiany. Uuu, my dopiero zaczęliśmy wiosnę. A więc wy jesteście, z tego wynika, w czasie transformacji. Tutaj może się coś wam pokazać. I do następnej zimy przechodzicie zmiany, transformację, przebudzenie do czegoś głębszego, może do słuchania intuicji, ale to już zależy oczywiście od tego, co wy odczujecie. Skorpiony, moje drogie. Balans między pracą, odpoczynkiem i tym, jak spędzacie w ogóle dzień. Przede wszystkim zrelaksuj się, nie denerwuj się, okay? Bo możesz odczuwać, jak przystało na pełnię księżyca głębiej. E, daj swojej duszy przemówić, a więc bardziej medytacja, joga, spacer na łonie natury, dobrze się wyspać, poluzuj, relaks, ok? Bo możesz zauważyć właśnie, gdzie teraz tego spokoju nie masz i to bardzo dobrze. Może zrozumiesz coś na tyle, że coś zacznie się potem zmieniać w twoim życiu, a wiadomość, hmm, jeszcze raz, bardzo mi przykro. Ktoś mówi komuś. Może dotyczyć bardzo wielu rzeczy. Słuchajcie, ja tych kart mam około setki. Jeżeli coś wychodzi, to ja nawet je teraz przetasuję. Ok. Strzelec. <laughs> Ty i inni. Balans, czy tu jest? Znajomi, rodzina, klienci, współpracownicy, sąsiedzi, boss, i tak dalej i tak dalej. Zauważ, gdzie jest szczerość, prawdziwość, a gdzie jej nie ma. Kto jest wokół ciebie? Czy to są wszyscy prawdziwi ludzie? Możesz także znaleźć się w roli tego, który godzi powaśnione strony. To jest też możliwe. Dla ciebie karta. Czas na przygodę. No jak na strzelca to wcale się nie dziwię. <laughs> Jak strzelec bez wolności, niezależności, aktywności, akcji, przygody, uczenia się czegoś nowego, no jakoś mi to w ogóle nie pasuje, więc zobaczymy, co to, jak wy to odbierzecie. Koziorożec. Super pełnia i super czas, by się, kochani, pokazać. A więc macie świetną okazję na zrobienie dobrego wrażenia, na okazanie darów, talentów, w czym jesteś najmocniejsza, najsilniejsza. Pokaż, co potrafisz. Mm, świetnie. I jakieś lekcje. A więc Może czegoś się uczycie w tym czasie. Dlaczego nie sądzić, że super lekcje, ale mo- mogą się pokazać i karmiczne. Wodnik. Czas na coś większego. Czas na coś większego. A więc może do tej pory troszeczkę za płytko, za nudnie, może robisz to, co zawsze robiłaś, robiłeś, a teraz tutaj aż cię, aż się prosi. Więcej spontaniczności, więcej odwagi, więcej akcji. Nawet jeżeli coś się wydaje niewygodne, ale mówisz, to będzie ciekawa przygoda, to będzie coś innego, interesującego. A więc codzienność, ta rutyna, to co zawsze było i to co nowe, ekscytujące, ciekawe, to dla ciebie super i zobaczymy, jaka wiadomość z moich kart. Czas świętować. Czas świętować. Być może zaczynasz coś nowego. Ja się ogromnie z tego powodu cieszę, bo właśnie to jest to, do czego możesz nagle w wodniku poczuć chęć. Więc przezwycięż wątpliwości i rzuć się w coś spontanicznego, nowego, innego. Ryby, rybeczki. No, dla rybek czas być asertywnymi, czyli nie różowe okulary, nie na wszystko empatycznie tak, tylko z kim chcesz być, z kim nie chcesz być. Co jest dla ciebie właściwe, co jest niewłaściwe. Co właściwe, pójść w to, co niewłaściwe, będzie super czas w tę pełnię, żeby się pozbyć, zostawić z tyłu. Uczucia cię nie oszukają. Sny, znaki, symbole, przeczucia, wizje, wszystko jest w tym czasie możliwe, bo to jest super pełnia, oświetli świetnie wszystko. A więc poddaj się temu, co odczuwasz. Ok? I potrzeba powiedzenia prawdy. A więc jeżeli zapyta cię partner, partnerka, albo ktoś, kto się tobą interesuje, albo ktoś, kto wraca z przeszłości, co ty sądzisz, co myślisz, wiesz, ja ci obiecuję to i tamto. Czas na powiedzenie prawdy. Już nie ma żadnych różowych okularów. Czas powiedzieć prawdę. I przyjdzie ci to o wiele łatwiej. Okej, jaka wiadomość dla rybek? Czy wybierasz się w podróż? <laughs> Ja w każdej chwili, kochani. Tylko błagam bez tych maseczek. W każdej chwili. A więc zapowiada się być może podróż. Krótsza, dłuższa.
Przygoda. Ja na to jak na lato. Kochani, wszystkim życzę wspaniałego dnia, wspaniałej super pełni księżyca w wadze. Zawsze postrzegajmy wszystko pozytywnie. To, co się dzieje, jest dla naszego dobra. <laughs> Zawsze o tym pamiętajmy. I dużo marzeń spełnionych. Buziaczki, uściski. Do kolejnego razu.